Ach, dzień dobry, dzień dobry Państwu, wit witam serdecznie. Już dzisiaj le lekko lepsze samopoczucie. Kremikiem jestem wy wysmarowany jak coś, to nie, to nie jest <laughs> jakby ktoś pytał. Witam, witam wszystkich. Yy, na początku tak, na początku tak. Skurwysynami są te osoby, które najebały tyle fake kont podobnych do prawdziwych kont, że asystent po prostu wjebał się w potężny szok. Jest do, do rozdania chyba siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt osób, plus drugie tego jest, jest y, tych, jest y, fake kont. Jest, jest po prostu tragedia, nie da się tego rozdać ta, tako od razu. Siema Andrew Gazda. Nie da się tego od razu rozdać, więc y, musicie się uzbroić w cierpliwość, bo mimo tego, że chcę, chcę wam rozdać kasę, no to, no to nie mogę, no to nie mogę. Pamiątki z Kenii kiedy wyślesz? Już dzisiaj jest lepiej, już dzisiaj jest lepiej. Pamiątki nadal tutaj leżą, są bezpieczne. Pite było już na czysto, trzeci dzień na czysto i muszę się pochwalić. Wstałem w miarę rano, o godzinie trzynastej. <laughs> Nie no, nie, nie wstałem rano, wstałem o trzynastej po prostu i powiem wam, przeżyłem jeden, jed, przeżyłem jedną z, no, z gorszych nocy yy, w moim życiu. Miałem takie koszmary, ale to takie koszmary. Kładę się dalej spać, znowu koszmar, tak mnie to po prostu do, dobiło. I to koszmary, pociłem się, jak świnia się pociłem. I to koszmary jakieś, wiesz, o, o kasynie, o dragu, o alkoholu. I, i postanowiłem, C B S P się śniło, akurat policja mi się nie śniła. I, i postanowiłem, żeby, żeby ten, żeby trochę przystopować z tymi, z tymi, z tymi dragami, wpierdolę kurwa do zaraz i, i, i po prostu pożyć sobie na, na trzeźwo. Nie, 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 nie biorę, nie biorę trenu. Biorę tylko testosteron. Dzisiaj miał wlecieć strzał w niedzielę, dopiero dzisiaj wleciał i byłem, byłem dzisiaj na siłowni, zrobiłem chuj trening, ale zrobiłem, ale zrobiłem. Zobaczcie. O, widzisz, kurwa, tego jest? To jest, to jest tylko jeden smak, jedna moc, nie? To jest jeden smak, jedna moc. Popierdolone to jest, popierdolone to jest, ile tego pozamawialiście i, i tam. Kiedy już miały być na koniec października. Ale się przedłużyło, no i będzie, już teraz jest ostateczny termin, jest siódmego listopada, no to nie jest moja wina, że, że te małe rączki chińskie tam nie ogarnęły takiego du- dużego zamówienia. No to trzeba było tyle nie zamawiać. W sensie dobrze, że dużo zamówiliście, ale no ale ten, no ale za, za dużo, za dużo po prostu, za dużo. Ale to chociaż dobrze, bo ten TikToki gdzie wysyłać? Yy, wykrzyknik TikTok chyba jest komentarz, nie? Wykrzyknik TikTok. Tak, tak, tam masz, tam masz wszystko napisane. Yy, a koszulkę Kika to możesz na stronie Kika zamówić taką. Ja dostałem akurat za, za darmo, ale, ale możecie zamówić na ten, na koszulkę Kika. Yy, też zostały wylosowane osoby z tego konkursu na Instagramie od bezer kropka shop i na moim Instagramie lista jest podana. Nie ma listy podanej. Nie no, wysłałem raz na, na tym, na Discordzie, wykrzyknik Discord. I, i ten, yy, no ale na wodzie jest, możecie sobie zobaczyć na wodzie. Bo chciałem oznaczyć te wszystkie osoby w komentarzu, ale nie można. Ale nie można tyle osób wyznaczyć w komentarzu, więc no. Kodziki dzisiaj są, kodziki dzisiaj są, ale panowie, Ze względu na to, że już jest i tak, i tak, tak zajęty robotą asystent, że jakbym jeszcze dołożył następne giveawaye dla niego, no to, no to by się chłop załamał. Na razie będzie bez giveawayów, tylko same free spinski, kody i, i tyle. Ja może się wydawać, że jestem napuchnięty. Nie no, jestem napuchnięty, jestem napuchnięty, ale też brodę mam po prostu nieogoloną, jak zgolę brodę, bo nie byłem u fryzjera. Zobaczcie, co tu się dzieje. Nie byłem u fryzjera, ostatni raz byłem przed, yy, przed Afryką i już zarastam powoli, zarastam. A tych koszulek ze, ze Slatware, no to już nie będzie można kupić. Już one były i już, już nigdy ich więcej nie będzie. Dlatego mówiłem, żeby się, żeby kupić. Czemu jesteś uzależniony od granicy swoją kasę? Przejrzyj sobie moje wody, ile razy udowadniałem, że to moja kasa. Dobra, panowie, widzimy się, widzimy się chyba w piątek, chyba w piątek, bo jutro robię to stanowisko. Jak się wyrobi jutro ze stanowiskiem, to, to jutro będzie. Dam wam, dam wam znać. Widzimy się jutro, panowie. Pa, pa. Dasz hosta czarość stop? Tak, dam. Ja czekaj, muszę tu wejść na tego kika. Nie, już nie dopłacam, starczy już. Już starczy. Już godzina czterdzieści to już po, po dwóch godzinach już mi w łebie się yy, kręci od tych. Dobra, schostuję tam kogoś. Yy, dobra, Czaruś. Idźcie do Czarusia, Czaruś też ten gamblinguje. Dobra, na razie panowie. Pa!